Tego typu naukę. Widzimy doskonale, że musimy radzić sobie z okolicznościami, których nikt się jeszcze miesiąc temu nie spodziewał. 2 miesiące temu nikt o tym nie wiedział. Żadne państwo nie ubezpiecza się przecież na okoliczność uderzenia, nie wiem, meteorytu w ziemię i koronawirus był tego rodzaju meteorytem, czymś bardzo niespodziewanym, czarnym łabędziem, jak to się niekiedy mówi. Okoliczność uderzenia, nie wiem, meteorytu w ziemię, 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 okoliczność uderzenia, nie wiem, meteorytu w ziemię.
Przed nami decydujący czas. Zdaniem specjalistów zbliżamy się do kluczowego, przełomowego momentu. Przed nami decydujący czas. Zdaniem specjalistów zbliżamy się do kluczowego, przełomowego momentu. Przed nami decydujący czas. Zdaniem specjalistów zbliżamy się do kluczowego, przełomowego momentu.
Oraz policji pomóc w uszczelnieniu granicy, ponieważ koronawirus niestety coraz bardziej się rozprzestrzenia, dlatego zostaliśmy zaangażowani w walkę z tym niewidzialnym. Najbardziej zminimalizować rozprzestrzenianie się koronawirusa. Żołnierz Wojska Polskiego, a w szczególności 12. Brygady Zmechanizowanej, jest przygotowany do możliwie najtrudniejszych zadań. Żołnierze są wyposażeni w etatową broń z ostrą amunicją oraz środki obrony przed bronią masowego rażenia.